Cześć, witam. Jesteśmy w Somerset w New Jersey i myślę, że to dobre miejsce, żeby zacząć naszą wędrówkę po wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, po miejscach małych, ciekawych, do których nie zawsze zaglądają kamery wielkich stacji telewizyjnych. Więc co myślicie? Zapraszam. Zaprosiłem przecież. Jesteśmy w Danbury, w Muzeum Kolejnictwa. Zapraszam Was do środka. Pierwszy eksponat, jaki chciałem Wam przedstawić, to ta właśnie lokomotywa parowa z 1907 roku, wyprodukowana przez firmę Alco, czyli American Locomotive Company, dla linii Boston-Maine. Lokomotywa Alco 260 Mogul jest jedynym ocalałym egzemplarzem tego typu. Jest prezentowana właśnie tu w Danbury, więc zajrzymy do środka. Znajdujemy się we wnętrzu. Przed nami boiler, czyli serce parowozu. Pod nim znajduje się palenisko, dokąd szuflowano węgiel. Węgiel pochodził z węglarki, która jedzie za parowozem. Na węglarce oprócz węgla znajduje się również zbiornik na wodę, który połączony jest z bojlerem. Po prawej stronie stanowisko maszynisty. Kolejnym ciekawym eksponatem jest ten wagon techniczny SRS 135, oryginalnie wybudowany w 1928 roku jako wagon bagażowy z własnym napędem, wykupiony przez firmę Sperry Rail Service, dlatego SRS, w 1945 roku i przebudowany na właśnie wagon techniczny. Jego załoga to maszynista, dwóch techników i kucharz. Ponieważ załoga spędzała w tym wagonie dni lub czasem i tygodnie.
Ma on na swoim pokładzie kuchnię, łazienkę i 4 miejsca do spania. Zakończył on swoją służbę dopiero w 2003 roku, gdzie wtedy został przekazany tutaj do muzeum w Danbury. Przejechał w swojej służbie i sprawdził ponad 400 tysięcy kilometrów szyn. Znajdujemy się we wnętrzu wagonu pocztowego, a raczej mobilnego urzędu pocztowego, wykonanego na zamówienie Pennsylvania Railroad w 1910 roku. Wagon służył na linii Nowy Jork-Chicago i pracowało w nim, sortując pocztę w czasie jazdy, 9 osób. Każda z nich uzbrojona. Ciekawy jest sposób, w jaki załoga wagonu pocztowego przejmowała worki z pocztą, z listami. A więc worek zawieszony był na takim żurawiku na stacji. Pociąg zwalniał do prędkości około 40 km na godzinę i wtedy załoga przejmowała go do środka. Ostatnim eksponatem, który chciałem Wam zaprezentować tutaj w muzeum w Danbury, to dźwig kolejowy o dosyć unikalnej konstrukcji, ponieważ zaprojektowany jest do pracy w tunelach. Obydwa ramiona dźwigu umieszczone po dwóch stronach platformy mogą podnieść do 100 ton. Wyprodukowano takich dźwigów tylko 3, z czego jeden jedyny został zachowany i to właśnie ten tutaj w muzeum w Danbury. Pracował on przy budowie sieci kolejowej pod Manhattanem prowadzącej do Grand Central Terminal. Kończymy naszą wycieczkę do Danbury, do Muzeum Kolejnictwa. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na kolejny odcinek.